Państwo uchwalacie tą uchwałę, to jest jakby nasza propozycja. Jeżeli Państwo się nie zgadzacie, możecie zawsze ten zapis usunąć w
To możemy...
Ja mam propozycję.
każdym momencie.
Do poniedziałku dowiedzcie się, czy to spowoduje
To jest...
Ale to trzeba by było do pana wojewody zadzwonić i zapytać, tak?
wyrzucenie tego już. A dlaczego do wojewody? Tu no, to są pracownicy, którzy ten projekt napisali i do poniedziałku, kiedy będziemy to na sesji procedować, proszę albo autopoprawką to wyrzucić, żebyśmy nie musieli drugi raz do tego wracać.
Bo potem czas
Proszę się upewnić.
Bo
minie.
My dżentelmeńską umową możemy z tego nie korzystać, ale jest to wykluczenie Białostoczan, tak?
to spowoduje przedłużenie czasu, kiedy mogą po prostu mieszkańcy skorzystać z tego, tak? O to chodzi.
Nagle ktoś przestaje być białostoczaninem. To tak wygląda.
Dobrze, to
Znaczy
Ja nie
ja to poproszę.
ja z mojej strony mogę powiedzieć, że ja na pewno tą informację przekażę prawnikom, tak, ponieważ oni się podpisują pod tymi dokumentami, natomiast sama tutaj jakby nie rozstrzygnę,
potrzebuję roweru. O to chodzi, żebyśmy tego nie wyleli z kąpielą.
Nie rozstrzygnie pani
bo nie jestem radcą
Nie
dyrektor
prawnym.
oczekujemy.
i to jest oczywiste.
Oczywiste.
Więc
Jeszcze tylko jedno krótkie pytanie. Czy tam w tym regulaminie jest, jak długo ci mieszkańcy mogą mieć ten rower, czy
Mają do śmierci.
Będzie w umowie.
A
Będzie w
będzie w umowie?
ile mają mieć?
umowie.
2 lata?
Ile?
Słucham?
2 lata mają mieć?
Szanowni Państwo, tak jak mówię, umowa z Urzędem Marszałkowskim, szablon mówi o 5 latach.
I sprzedać z zyskiem.
Myśmy wystąpili, żeby to skrócić.
No.
Na ile pan marszałek się przychyli?
Ale jest odpowiedź?
Nie, jeszcze nie ma.
Jasne.
Bo jeszcze też nie dostaliśmy tej umowy. Wiem, że umowa była procedowana na zarządzie, ale z uwagi na to, że myśmy zgłosili tą jakby formę poprawki czy prośbę o zmiany, to będzie jeszcze raz, tylko to będzie już w zarządzeniu prezydenta ujęte, tak?
A tu w tym projekcie? Aha. A tu nie ma tego w tym regulaminie w ogóle mowy na ten temat?
Tu w regulaminie jest warunek zamieszkania na terenie Białegostoku, tylko jest zapisany do momentu, tak, utrzymania terminu projektu i ten termin zostanie określony w umowie, tak?
No. Gdzie to?
Tak, ale to nie jest problem mieszkania, tylko od sprzedaży tego.
No dokładnie.
No, po prostu dostaje dotację, kupuje rower za 8 tysięcy, dostaje
A to co roku można, czy tylko raz w życiu można?
To znaczy tą uchwałę na ten moment mamy tylko 23 rok, bo tylko takie środki
2,5 i sprzedaje za tyle samo i zarobiony jest. No.
Aha, rozumiem.
mamy, tak? Jeżeli w kolejnych budżetach będziecie Państwo chcieli zagwarantować takie środki, to można będzie tą uchwałę powielać.
Rozumiem. Rozumiem.
tu pani jeszcze Alicja.
Pani dyrektor, czy do bikerów jest też dopłata z pieniędzy unijnych?
Nie, nigdy nie było. Może inaczej. Gdybyśmy jako miasto chcieli bajkera mieć swojego, czyli wszystko jest naszą własnością, jako środek trwały, wówczas moglibyśmy dofinansowanie takie uzyskać.
Mhm. Rozumiem.
Natomiast nam zależy na tym, żeby te rowery były sprawne,
Nie wykorzystamy. To mogą korzystać.
Outsourcing jest lepszy.
co 2-3 lata tak, odnowione, sprawne, dlatego decydujemy się na usługę, a nie na zakup środka trwałego. I na usługę absolutnie już kilka razy próbowaliśmy przekonać instytucje, nie ma możliwości.
Nie, to by była straszna rzecz.
Dobrze, proszę Państwa, to ja tutaj poproszę ze swojej strony, poproszę tutaj Pani Dyrektor ze swojej strony, żeby właśnie Pani jako tutaj
No to dobra. Do poniedziałku to wyjaśnię.
Dobrze.
referująca, żeby Pani ewentualnie zobaczyła, znaczy tutaj ten problem, który się
Może by nikt tego nie uchylił.
Szkoda by było wylać dziecko z
pojawił.
Czyli do poniedziałku, ale tak i tak, proszę Państwa, poddaję pod głosowanie ten
Będziemy później głosować.
Przepraszam, czy ja jeszcze krótkie pytanie, bo się zgłaszałem, mogę zadać w tym punkcie.
projekt.
Ja mam pytanie, co ten program tak naprawdę ma na celu, bo ile tych rowerów będzie można kupić z tej dotacji?
No przecież pani dyrektor powiedziała
300 rowerów.
Mhm.
300 rowerów do 2,5 tysiąca złotych na zakup roweru elektrycznego.
Mhm. 300 rowerów na 300 tysięcy mieszkańców.
300.
Panie Rafale, ja panu później wyjaśnię, bo to mój projekt przecież jest, no.
Mhm. Mhm. Ja wiem, tylko chodzi mi o to, że to jest jak z tymi fotowoltaiką, że na przykład potem w szczegółach te kryteria wyboru okazało się, że na przykład, że osoby, które najbardziej potrzebowały woltainiki, na przykład, daję przykład, Krzysztof Kononowicz, nie mógł się ubiegać, bo nie ma pieca kategorii tam chyba piątej, ma stary kopciół, a musiałby mieć, żeby założyć
Jeszcze wlepki zrobimy z twarzą Henryka na rowerki.
Ale rozmawiamy o rowerach.
fotowoltaikę.
Panie Rafale, ja myślę, że tutaj pan radny Henryk
Tak.
Fotowoltaika.
Dębowski był właśnie tutaj, tak jak wcześniej wspomniał, był pomysłodawcą tego projektu i myślę, że śmiało może pan tutaj zadać później pytania.
Tutaj na przykład Państwo powiedzieliście, że tak. Ale teraz to Urząd Miasta ustala warunki przyznania, a na przykład o warunkach Państwo mówiliście, że nie
Tak, ja wszystko wytłumaczę.
Dobrze.
może być to dotacja dla osoby prowadzącej działalność gospodarczą, czyli na przykład jakichś kurierów rowerowych. Z punktu widzenia ochrony środowiska to na przykład właśnie lepiej, bo oni by mniej użytkowali samochód, jeżdżąc tym rowerem. Państwo na przykład dadzą dotację dla kogoś, kto postawi ten rower w piwnicy i nie będzie go użytkować.
To jest pracodawca.
Zgodnie z tymi kryteriami, tak? Rozumiem.
Panie Rafale, zobaczymy, komu damy, zobaczymy, czy w ogóle damy, czy się zgłoszą Państwo.
Mhm.
Ja myślę, że tak jak tu pani dyrektor powiedziała, myślę, że będzie dużo chętnych i wtedy
Damy czy nie damy? Damy Cezary.
A chętnych to na pewno dużo będzie, to się zgadza.
będziemy ewentualnie patrzeć, będziemy ewentualnie tutaj się zastanawiać, czy odpowiedniej osobie została dotacja przyznana, czy nie odpowiedniej.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że dwa razy tyle co jesteś. Tak, zobaczysz.
Uważam, że regulamin, tak jak tu pani dyrektor powiedziała, regulamin będzie jeszcze szczegółowo określony dopiero w momencie, kiedy będzie podpisana umowa z Urzędem Marszałkowskim.
Mogę z tobą.
Przechodzimy, proszę Państwa, do głosowania w tym punkcie. Kto z Państwa jest za pozytywnym zaopiniowaniem przedstawionego projektu uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji celowej na zakup roweru elektrycznego w roku 2023 w ramach zadania EkoRower – alternatywa dla samochodu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć? Sześć. Sześć za. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie wstrzymujące. Zatem projekt uchwały został zaopiniowany pozytywnie. Zamykam punkt ósmy. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Sprawy różne, wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w tym punkcie obrad? Nie widzę żadnych zgłoszeń, zatem zamykamy punkt dziewiąty i zamykam wnioskiem o wyczerpaniu porządku obrad. Zamykam posiedzenie dzisiejszej komisji.
Paru marszałek, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.